No, także witam wszystkich w kolejnym odcinku na kanale. Teraz, y, dzisiaj mamy odcineczek z gry. Jest to y, symulator fajerwerek i petard. Y, więc sobie właśnie gramy y, w symulator y, fajerwerek i petard. Więc zacznijmy od pięknej rakiety szelkowej. Y, więc to będzie, myślę, że nowa seria. Jeśli chcecie z innej gry, to też piszcie. O, bardzo ładna. No gdyby taka była w, re- w realu, to była bardzo fajna. Kolejna. Lecimy z nią. O, bardzo ładna. O, kilka rakiet naraz. Odpalmy sobie, zobaczymy, jaki efekt będzie. No, ładny. Yy, więc widzimy, widzimy się zaraz, jak znajdę coś fajnego, żeby my odpalili. Znalazłem takiego single shota. Dużego, zobaczymy, jak wypadnie. No, bardzo ładny. Bardzo ładny, no. Szczerze muszę powiedzieć. Powiedzieć, dobra, odpalę sobie teraz yy, konfetti, takie o. Takie konfetti. Widzimy się też zaraz, jak coś znajdę. Karabinek teraz był. Odpalmy jeszcze taką petardę na zakończenie. No i to by było na tyle. Jeśli wam się spodobał, yy, to zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję na kanale. Trzymajcie się ciepło i cześć!